Wybrani, jeśli czujesz, że straciłeś spokój, nie wiedząc, jak wyjaśnić dlaczego, to nie jest duchowa słabość. To ostrzeżenie. Są chwile, gdy niebo przecina nam drogę nie hałasem, lecz ciężką ciszą, która ściska pierś i zabiera resztę duszy. Kiedy tak się dzieje, Bóg stara się chronić cię przed czymś, co jeszcze nie zostało w pełni objawione. Może stoisz przed decyzją, którą uważasz za właściwą dla siebie, otwartymi drzwiami, które wszyscy doceniają z podziwem, szansą, która wydaje się odpowiedzią na modlitwę. W środku coś nie pasowało. Lęk rośnie, waga rośnie, a spokój, który zawsze z tobą panował, znika. To nie jest smutne uczucie. To duchowe zrozumienie zostało aktywowane. Ta wiadomość jest boskim dotykiem, który budzi cię przed uderzeniem. Nie po to, by cię przestraszyć, ale by cię chronić. Bo gdy Bóg jest w drodze, zachowujesz pokój. Gdy pokój zostaje utracony, niebiosa wskazują na niebezpieczeństwo, które następuje. Selekcjonerowie powinni nauczyć się słuchać przed podjęciem decyzji. Zostań ze mną do końca, bo to, co tu zostanie ujawnione, zapobiegnie niepotrzebnym stratom, opóźnieniom i bólowi. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, zostaw komentarz z napisem „Rozumiem”, polub wideo i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić przyszłych ujawnień, że The Sky zostanie wydany w tym sezonie. Wybrane, nie znalazłeś tej wiadomości przypadkiem. Jest cicha, lecz precyzyjna niebiańska interwencja, która przebija się przez hałas twojego dnia, by dotrzeć do ciebie. Bóg nie podsumowuje sposobów bez powodu. Gdy niebo zostaje odcięte, dzieje się tak, ponieważ coś w przyszłości wymaga natychmiastowego zrozumienia. Są decyzje, które jeśli zostaną podjęte bez słuchania boskiego głosu, mogą być bardzo kosztowne. Może poczułeś, że twoje tempo zwalnia, nie rozumiejąc dlaczego. Rzeczy, które kiedyś płynęły, zaczęły zamarzać, rozmowy traciły klarowność, plany traciły swój urok. To nie jest ludzki azyl, to boska korekta. Niebo powstrzymuje twoje kroki, by uniemożliwić ci postęp po drżącej ziemi, gdzie twoja dusza może zostać zraniona. Bóg tak działa, bo masz duchowy ślad. Niewinni są chronieni, zanim duchowy atak w pełni się ujawni. Niebiański dwór działa na rzecz tych, którzy chodzą z zgodnym sercem, nawet jeśli nie rozumieją wszystkiego. Są wypuszczenia, które nabierają sensu dopiero później, gdy zagrożenie znika. To rozproszenie nie wynika ze strachu, lecz z ostrzeżeniem. To duch dotyka twojego sumienia, prosi o odpoczynek, prosi o uwagę. Niebo mówi, nie zniechęcaj się. Obserwacje, przebranie, Bo nie każda pośpiech pochodzi od Boga i nie każdy pośpiech jest święty. Niektóre to pułapki w przebraniu. Jeśli teraz zauważysz ten wewnętrzny hamulec, nie sprzeciwiaj się mu, niebo cię ochroni. Coś musi zostać ujawnione przed kolejnym krokiem, a to odkrycie zmienia wszystko. Ale aby to zobaczyć, musimy zaakceptować resztę, którą Bóg narzuca w tym czasie. Niepokój, który czujesz, nie wynika z lęku ani zagubionego serca. To pochodzi z głębszego miejsca. To Duch Święty budzi twoje duchowe zrozumienie, zanim zobaczysz je naturalne oczy. Kiedy Bóg chce chronić, mówi najpierw od wewnątrz, a nie o wydarzeniach. Możesz też próbować rozumować, szukać logicznych wyjaśnień, słuchać opinii z zewnątrz. Ale dyskomfort pozostaje. Coś gromadzi się w środku, reszta znika, a uczucie „to nie jest w porządku” upiera się, by zostać. To nie jest emocjonalna słabość. To duchowa wrażliwość, która została aktywowana, by żyć w tym okresie. Wiele osób ignoruje ten znak, ponieważ nauczyły się polegać wyłącznie na tym, co widzą. Ale wybrani uczą się słuchać tego, co nie robi hałasu. Zrozumienie nie krzyczy, tylko krzyczy. Nie było to wymuszone, ostrzegał. A gdy ten ciężar się pojawia, to dlatego, że coś niewidzialnego próbuje się zbliżyć. Bóg pozwala na ten niepokój, bo tak bardzo cię pragnie, że pozwala ci iść na ślepo. Światło niebieskie zaczyna ujawniać to, co wciąż jest ukryte. I nawet jeśli nie ma jasnych szczegółów, twoja dusza już rozpoznaje niebezpieczeństwo. To jak duchowy radar, który wykrywa niebezpieczeństwo przed uderzeniem. Jeśli nauczysz się teraz szanować ten znak, będziesz mógł uniknąć niepotrzebnych walk w przyszłości. Bo ci, którzy dziś odrzucają porozumienie, czekają sprawiedliwe jutro. Są też inne rzeczy, które trzeba ujawnić przed podjęciem ostatecznej decyzji. Jednym z największych błędów naszych czasów jest przekonanie, że każda okazja jest odpowiedzią na modlitwę. Nie wszystko, co się otwiera, pochodzi z nieba. Niektóre drzwi to tylko próby, inne to dobrze skonstruowane rozproszenia, a jeszcze inne pułapki mające wyciągnąć cię z centrum Bożego celu. Są ścieżki, które wydają się uczciwe, zorganizowane, a nawet pełne obietnic. Ludzie to potwierdzali. Wszystko działało razem i wszystko wydawało się być zgodne. Gdy Bóg nie stoi na drodze, pokój nie przychodzi, a bez pokoju nie ma duchowego bezpieczeństwa bez względu na to, jak piękny jest krajobraz. Wróg nie musi zamykać drzwi, by opóźnić wezwanie. Po prostu otwiera to złe drzwi. Wybór poza czasem, zrozumienie poza wolą Boga, krok naprzód bez kierunku może kosztować lata emocjonalnego i duchowego wyczerpania.
Liczy się, ile tracisz, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Bóg nigdy nie narzuca decyzji. On jest przewodnikiem. A gdy On prowadzi, jest jasność, nawet w środku oczekiwania. Drzwi, które nie pochodzą z nieba, z kolei wymagają pośpiechu, wywołują niepokój i podsycają strach przed zagubieniem. Jeśli czujesz, że musisz uciekać, żeby niczego nie przegapić, bądź podejrzliwy. To, co należy do Boga, nie ucieka. Zanim przejdziesz przez jakiekolwiek drzwi, zauważ, co się w tobie buduje. Jeśli kradnie spokój, otępa duszę i dezorientuje umysł, to nie postęp, to czujność. A są głębsze znaki, które niebo próbuje ci pokazać. Bóg nie czeka, aż wybuchnie chaos, by z tobą rozmawiać. Gdy niebezpieczeństwo pozostaje ukryte, spokój zaczyna cicho ustępować. To nie jest coś nagłego, to subtelne. Nagle to, co wydaje się łatwe, zaczyna cię przytłaczać, a reszta uczuć nie idzie po twojej myśli. Usunięcie tego pokoju jest mechanizmem ochrony przed niebem. To jak duchowy alarm, który dzwoni przed upadkiem. Bóg wie, czego jeszcze nie widziałeś, więc On działa najpierw wewnątrz, zanim duchowy atak pojawi się na zewnątrz. Wiele osób zignorowało ten post, bo nic złego się nie wydarzyło. Ale zrozumienie nie odpowiada na to, co się wydarzyło, lecz na to, co się wydarzy. Gdy pokój zostaje utracony, dzieje się tak, ponieważ coś w tym środowisku, decyzji lub relacji nie jest już zgodne z boskim planem. Niebo działa tak, bo masz święty cel. Tam, gdzie jest cel, tam jest duchowy opór. A gdy niebo widzi błąd, wzywa cię z powrotem nie po to, by ukarać, lecz by chronić twoją duszę i honor. Jeśli pokój zostanie przywrócony, nie idź dalej, próbując wymuszać ciszę. Przestań, módl się. Obserwacje. Bóg przemawia, zanim nastąpi szkoda. I wciąż jest wiele do zrozumienia, żeby nie chodzić po ciemku. Oczywiście najgroźniejszy atak duchowy nie przychodzi pod przykrywką zniszczenia, lecz z przewagą. Wróg rzadko jest postrzegany jako wyraźne zagrożenie. Udaje się jako okazja, pomoc, coś, co wydaje się być szybką reakcją na stare zmęczenie twojej duszy. Dlatego wiele jesieni zaczyna się od zwrotów takich jak wygląda dobrze, wszystko minęło, nie widzę nic złego. Oszustwo nie opiera się na oczywistym złu, lecz na zniekształconej dobroci. To, co wydaje się słuszne, ale nie jest posłane przez Boga, niesie ze sobą cichą truciznę, która objawia się dopiero później. Gdy atak pojawia się w przebraniu, nie wywołuje natychmiastowego strachu. Przynosi ekscytację, nadzieję, a nawet ulgę. Jednocześnie jednak nie następuje pokój.
Jest w tobie coś, co pozostaje czujne, nawet gdy logika podpowiada ci, żebyś iść dalej. Ten wewnętrzny konflikt jest wyraźnym znakiem trwającej duchowej wojny. Wróg wie, że nie może bezpośrednio dotknąć tego, co Bóg chroni. Następnie spróbuj samodzielnie wywabić wybrańca z duchowej płaszczy. Wybór poza czasem, umowa bez konsultacji z niebem, decyzja podjęta z emocji otwiera niepotrzebne przestrzenie. W tym momencie zrozumienie jest ważniejsze niż wygrana. Nie wszystko, co umożliwia, to boskie pozwolenie. Są też inne oznaki, że niebo jest odsłonięte, by nie mylić kamuflażu z kierunkiem. Gdy już zostanie wybrany, jedną z najbardziej subtelnych strategii w świecie duchowym jest prezentowanie naśladownictwa przed rzeczywistością. Fałszywka początkowo wydawała się wprowadzać w błąd, odkładać i odwracać uwagę. Relacje, propozycje i ścieżki przypominające prawdziwe intencje wydają się być skrótami, ale zawierają ukryte odstępstwa. Te imitacje zwykle dotyczą dokładnie miejsc, gdzie najbardziej czekasz. Oferują szybkość, z jaką Bóg prosił o ten proces, pocieszenie, z jakim niebo pragnie, by się rozwijał. I dlatego wyglądają tak atrakcyjnie. Ale to, co należy do Boga, nie może konkurować ani spieszyć się, by udowodnić swoją wartość. Fałsz wywołuje ulotną euforię, podczas gdy rzeczywistość przynosi głęboki spokój, nawet w środku nieposłuszeństwa. Gdy ktoś potrzebuje pośpiechu, natychmiastowej decyzji i duchowego spokoju, bądź podejrzliwy. Niebo nigdy nie odbiera ci jasności, by coś ci zaoferować. Bóg pozwala fałszywym pojawić się, by trenować twoje zrozumienie, nie jako kara, lecz jako przygotowanie. Ci, którzy uczą się rozpoznawać kopie, nie znikają, gdy oryginał zostaje w końcu ujawniony. A ci, którzy są dorosłymi wymienionymi w tym rozumieniu, nie zastępują wieczności bezpośredniością. Jeśli ostatnio czułeś się zagubiony w kwestii ludzi, ścieżek lub decyzji, możesz się nie poddać. Bóg może nauczyć cię oddzielać pozory od ducha. Jest też wiele innych objawień, które łączą cię z prawdą. Gdy już zostaną wybrane, istnieją wyraźne granice tego, co emocje mogą rozpoznać. Serce to odczuwa, ale nie zawsze jest to rozumiane. Dlatego Bóg uwalnia duchowe objawienie, gdy uczucia nie potrafią już wyjaśnić, co jest nie tak. Wyjaśnij, co jest ukryte, nie po to, by mylić, lecz chronić.
Emocje mogą przywiązywać do pozorów, do dobrej historii, do dobrze wyrażonych obietnic. Duchowe zrozumienie to coś więcej niż tylko rozmowa. Ujawnia ukryte intencje, rozbieżności motywacji i pułapki starannie ukryte pod odpowiednimi słowami. To światło nieba przenika przez powierzchnię. Najczęściej nie potrafisz wyjaśnić, dlaczego coś tak bardzo cię dręczy. Nie ma konkretnych dowodów, nie ma oczywistego błędu, ale jest przekonująca przewaga. Dzieje się tak, ponieważ Bóg pokazuje ci to, czego natura jeszcze nie pokazała. Objawienie ma pierwszeństwo przed faktami. Gdy Bóg mówi, nie krzyczy. Popraw swoje zrozumienie. Nagle myśli zaczynają nabierać sensu, zachowania nabierają nowej interpretacji, a to, co wydaje się normalne, zaczyna brzmieć dziwnie. To nie jest ludzka ocena, lecz aktywne zrozumienie zachowania duszy. Jeśli zaakceptujesz tę ekspozycję teraz, możesz uniknąć kolejnych porażek w przyszłości. Bóg po prostu pokazał, co robić. A są jeszcze głębsze zmiany, które niebo chce wprowadzić, zanim przejdzie na kolejny poziom. Spośród wybranych nie wszystkie zamknięte drzwi zostały odrzucone. W wielu przypadkach chodzi o wolność. Niebo zamyka swoje drogi, gdy widzi pułapki, których jego oczy nigdy wcześniej nie widziały. To, co teraz wydaje się porażką, może być ręką Boga, która trzyma cię z dala od sytuacji, która spowoduje upadek, stratę i cichy ból. Są opóźnienia, które nie są karami, to boska strategia. Bóg zatrzymuje czas, bo wie, że jeśli ruszysz teraz dalej, coś ważnego może zostać zagrożone. Twój pokój, wiara i duchowa integralność są ważniejsze niż jakakolwiek szansa na posiadanie celu. Gdy drzwi zamykają się wielokrotnie, nawet przy wysiłku, wytrwałości i nadziei, jest to znak, że niebo interweniuje. Nie po to, by powstrzymać twój wzrost, ale by upewnić się, że twój wzrost nie będzie niepotrzebnie uszkadzany. Niewinni byli chronieni przed upadkiem. Wiele osób po prostu z czasem to rozumie. Patrząc wstecz, uświadamiają sobie, że ta strata jest rzeczywiście odkupieńczością. Bóg nie odbiera ci dobrych rzeczy, wybacza ci rzeczy, które wydają się dobre, ale nie zatrzyma długu, który nosisz. Jeśli coś nie płynie, nie wymuszaj tego. Szanuj zakończenie. Są ścieżki, które muszą pozostać zamknięte, aby inni, zbliżeni do niebios, mogli się ujawnić we właściwym czasie. Jednak umowa została zawarta, by zapewnić ci bezpieczeństwo w tym czasie.
Wybrani w naszych czasach zrozumienie nie jest opcjonalne, jest duchowym zbawieniem. Środowisko pełne jest zamieszania, pośpiechu i sprzecznych głosów, a ci, którzy nie nauczą się słuchać nieba, podejmują decyzje kierowane zmęczeniem, a nie boskim prowadzeniem. Zrozumienie jest filtrem, który chroni twoją duszę. Kiedy często tracisz spokój, odczuwasz ciągłe zamieszanie, zmęczenie bez wyraźnego powodu i stały wewnętrzny ciężar. To nie jest coś normalnego w życiu. To są oznaki duchowego błędu. Coś lub ktoś wyczerpuje to, co Bóg w ciebie włożył, by utrzymać twój cel. Bóg nie mówi tylko słowami. Przemawia przez ciało, umysł i ducha. Brak odpoczynku, ciągłe irytowanie i uczucie ciągłej czujności pokazują, że środowisko nie jest już duchowo bezpieczne. Niebo wzywa cię, byś naprawił trasy, zanim zmęczenie stanie się raną. Ignorowanie tych znaków jest jak chodzenie po polu bitwy bez pancerza. Porozumienie nie zapobiega wojnom, ale zapobiega zasadzkom. Nie eliminuje wyzwań, ale uwalnia cię od trudności, które nie były przeznaczone dla twojej ścieżki. Jeśli uważasz, że coś trzeba teraz zmienić, zaufaj mi. Bóg uczy żyć w duchowej erze pozornego oszustwa. I jest jeszcze jeden ważny krok, którego niebo od ciebie oczekuje. W obliczu tego wszystkiego niebiosa czekają na jasną odpowiedź od ciebie. Nie uciekaj, nie odpowiada na wyzwanie. To się kończy. Zwolnienie tempa to nie porażka, to duchowa strategia. Gdy Bóg prosi o odpoczynek, przygotowuje jasność. W tym momencie milczenie jest narzędziem ochrony. Poddać się to poddać się automatycznie. Są decyzje rozpraszające z powodu zmęczenia, rozmowy wyczerpujące energię, obietnice, które odbierają spokój ducha. Zrozumienie oznacza obserwowanie bez pośpiechu, modlitwę bez niepokoju i pozwolenie Bogu rozwiązać to, co jest mylące. Niebo przemawia do tych, którzy tworzą przestrzeń do słuchania. Słuchanie często oznacza przyjęcie nie, którego ratuje. Ustalony limit, nieprzekroczone drzwi, związek, który zakończył się we właściwym czasie. Boże nie nie jest odrzuceniem obietnicy, lecz odkupieniem od losu. Dziś odetnij to, co może cię zranić jutro. Wybór mierzy decyzję nie tylko przez pryzmat natychmiastowych korzyści, ale także przez ich duchowy wpływ.
Jeśli coś zmusza cię do negocjacji pokoju, uciszenia sumienia lub ignorowania wewnętrznej czujności, nie warto ponosić kosztów. Święty cel zawsze idzie w parze z pokojem, nawet w trudnych procesach. Jeśli pójdziesz za nami dzisiaj, wielu zostanie uratowanych. Są ścieżki, które ujawniają się dopiero po posłuszeństwie, nie przed. A niebo wciąż czeka na ostatni opór, by wykonać kolejny krok. Wybrani, po tym wszystkim, co tu powiedziano, pytanie już nie brzmi, czy Bóg przemówił, lecz co zrobicie z tym, co usłyszeliście. Ile razy pokój próbował cię ostrzec, a jednak go słuchał. Ile decyzji podjęto, by uszczęśliwić ludzi, zyskać czas lub zmniejszyć presję, podczas gdy niebo prosi o czekanie. Teraz pomyśl szczerze, czy ścieżka, którą podążasz, przybliża cię do Boga, czy raczej oddala od Jego pokoju? Czy wzmacnia twoją duszę, czy utrzymuje cię zmęczonym, zdezorientowanym i czujnym cały czas? Zrozumienie, które dziś otrzymałeś, to nie tylko informacja duchowa, ale klucz do zachowania. Może czas przeanalizować swoje decyzje, uciszyć zewnętrzne głosy i znów zaufać wewnętrznemu dotykowi, który zawsze cię prowadził. Bóg nie powołał cię, byś przetrwał granice, lecz by chodził z jasnością, ochroną i celem. Gdy zdecydujesz się słuchać, niebiosa poruszą się na twoją korzyść. Jeśli ta wiadomość do ciebie dzwoni, nie pozwól, by przeszła przez kolejny film. Zastosowanie. Módl się, obserwację, w formie i obiecał, że nie będzie żył bez pokoju. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i pozostań w kontakcie, gdy pojawiają się nowe odsłony dla tych, którzy zdecydują się śledzić panoramę miasta w tym sezonie.